Gdy pojawia się Klaudia, a z Klaudią są dramy i myśli już w sumie aż tyle. Znów pojawia się problem, od czego tu zacząć, bo w głowie już masz wszystkie chwile. Na przykład zrzutka na Dubaj, czy kogoś znów pozwać, podając się za Andrzeja Ziębę. I rozkochać w sobie 14-latka, bo wiek nie ma przecież znaczenia. Kolejna afera, pieniędzy znowu brak, bo widzowie podłe hieny. Judasze! Filmik na życzenie, czemu go nie chcecie, ale z was są Judasze. Spysiński! Sam widzisz, że Klaudia wszechstronna tak, że zaraz znów usłyszysz ją. Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę, chyba że mi nie dasz. Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę, chyba że mi nie dasz. Mamo, ten podły glut znowu o niej nagrywa. Klaudeliza. Witajcie, Ancemony, ja jestem Mati. Jeśli YouTube to las, to ja muszę chyba być naprawdę całkiem niezłym wilkiem, ponieważ zostałem wywołany w przeciągu jednego tygodnia przez dwie, a w sumie nawet trzy osoby. Queen of the Black oraz Maja Staśko, którym odpowiem już w przyszłym tygodniu, oraz <clears throat> tak jest, to ta sama, o której nic nie nagrywałem w przeciągu ostatniego roku i tak jest, to ta sama, która dziwi się, że coś o niej zacząłem mówić, mimo że sama wchodzi na moje transmisje na żywo i reklamuje swoją zbiórkę na wycieczkę do Dubaju. Ale od początku. Kim jest Klaudeliza? Może zrobimy taki speedrun. Klaudeliza to prawie 30-letnia kobieta, która najpierw nagrywała covery na YouTube, następnie vlogi oraz filmy z kosmetykami. Później, jako że zobaczyła, że inne influencerki zarabiają i wlatują ze sponsorowane wyjazdy, którymi ona gardzi, zaczęła opierdzielać swoich widzów, że ci nie wpłacają jej nawet złotówki prosto z serduszka w słynnej aferze donatowej. Następnie wpadła na pomysł, że będzie robić filmy na życzenie. Oczywiście skorzystałem z tej okazji, zapłaciłem jej 20 zł, żeby nagrała film o mnie, podając się za Mateusza Spysińskiego, oczywiście innego Mateusza Spysińskiego, co Klaudia powtórzyła, podkreślając, że jest to jedynie zbieżność nazwisk. Maila wysłałem z tego samego, który widnieje pod każdym moim filmem na YouTube. Zaraz potem rozpoczęły się miłosne perypetie z chłopakiem, którego odstraszyła, z Michałem, który od początku robił sobie z niej żarty, czego ona nie założyła, mimo że wszyscy jej o tym mówili, oraz z 14-latkiem. Tak, niestety dobrze usłyszeliście. Klaudeliza następnie, podając się za prawnika Andrzeja Ziębę, wysłała mi pozew na maila. Serio zachęcam do obejrzenia całej sagi Klaudelizy, bo to jest po prostu opus magnum tego kanału. Pod koniec Klaudeliza zaczęła nagrywać filmy, po czym po kilku godzinach je usuwała. Na owych filmach wyzywała dosłownie wszystkich, używając wielu wulgaryzmów. Moim ulubionym momentem jest kultowy już moment.
Ten podły glut Spysiński zniesławił mnie na całą Polskę.
Pod koniec Klaudeliza założyła drugie konto, podając się za Marcina 0000, zmieniając swój głos i udając, że to nie ona. Wkręcała ludzi, że ma siostrę bliźniaczkę, nagrała boyfriend tag z Michałem, zamknąłem mordę, minął rok, a ona wchodzi na kilka moich ostatnich live'ów i pod multikontem reklamuje swoją zrzutkę na Dubaj.
Nie mówiłem o niej dosłownie nic przez cały rok, a ona ni stąd, ni zowąd przychodzi na moje transmisje na żywo, żeby bronić się, żeby namawiać ludzi na to, żeby wysyłali jej pieniądze, żeby namawiać mnie, żebym wysłał jej pieniądze, ponieważ na niej już dużo zarobiłem, ponieważ ona chce wyjechać na wycieczkę do Dubaju. Taka mała ciekawostka, Klaudeliza obiecała, że na 2000 zł na tej całej zbiórce nagra piosenkę o wycieczce do Dubaju, więc propozycja ode mnie, kochani, jako że chcę dobić 300 tysięcy do 30 lipca, czyli moich 26 urodzin, będzie transmisja na żywo, to jeśli zbierzemy 2000 nowych widzów, to ja również nagram piosenkę o wyjeździe do Dubaju Klaudelizy, ewentualnie nagram piosenkę o wyjeździe z Klaudelizą do Dubaju. Subskrybujcie, bo będzie ciekawie. Co było dalej? Stworzyłem live'a, na którym oglądaliśmy dwie transmisje na żywo z Instagrama Klaudelizy, na którym po raz kolejny wypowiadała się na mój temat. Ja nic o niej nie mówiłem. Obejrzeliśmy chyba jakieś 20 minut, 25 maksymalnie i przeszliśmy do kolejnego ciekawszego tematu. 2 dni później Klaudia zrobiła godzinnego live'a na Instagramie. W pełni poświęcony był on mojej osobie. Powiedziała na początku, że transmisja zostanie zapisana przynajmniej na pół dnia, żeby każdy mógł sobie ją nadrobić, jednak mimo wszystko od razu po zakończeniu została usunięta. Całą transmisję nagrałem, ponieważ miałem przeczucie i teraz wspólnie ją sobie obejrzymy.
Hejka Ancymony.
Hejka Klaudeliza.
Zaczepki, no to ja również mam prawo się wypowiedzieć na jego temat. No i też stwierdziłam, że zapiszę tego live'a chociaż na pół dnia.
Z niewiadomych przyczyn live został jednak usunięty. Macie jakieś podejrzenia czemu?
Oczywiście od razu mówię, że ta transmisja nie ma na celu nikogo urazić. Będzie przeprowadzona w kulturalny sposób.
Uff, kamień z serduszka.
Tylko i wyłącznie chciałabym po prostu powiedzieć, co sądzę na temat działań tego youtubera, jakże wspaniałego.
O, czyli jednak będzie miło. Fajna odmiana.
Zacznijmy od tego, że Mateusz Spysiński zawsze był bardzo zainteresowany tematem Klaudelizy, czyli mnie, bo taką miałam ksywkę, taki pseudonim artystyczny na YouTube.
Zawsze to chyba gruba przesada. Nie komentowałem wcale wszystkiego, ale takie filmy jak Afera Donatowa aż prosiły się o komentarz. Nawet gdybym nie był youtuberem, musiałbym pogadać z kimś o tym filmie. Nie uwierzę wam, jeśli powiecie, że mieliście inaczej.
Zaczęło się od tego, że zaczął nagrywać o mnie filmiki. Na początku były to tylko i wyłącznie komentary, opisanie danej sytuacji z humorem. Na początku nie miałam z tym żadnego problemu, bo była ta afera donatowa.
Afera Donatowa była w 2018 roku, kiedy na mojej głowie były jeszcze włosy. Z tego co pamiętam, mimo wszystko miała z tym problem. Aczkolwiek, jak wspomniałem przed chwilą, było to 3 lata temu, więc albo moja, albo pamięć Klaudelizy może gdzieś tam zawodzić, prawda?
Ale wiecie co? Mi się wydaje, że nie dlatego, że jego interesowała moja sprawa, że on się przejął czymś tam.
O kurde, jak ona na to wpadła?
Po prostu chciał na tym zarobić dużo i się mu to udało. No ale wiadomo, każdy twórca chce zarobić, każdy prosi o pomoc, tak jak ja teraz na przykład, więc nie ma w tym nic złego oczywiście.
Czyli między nami okej?
Dobrze myślę?
Nasze stosunki, nasza relacja z tym jakże wspaniałym twórcą.
Albo Klaudia chce mi bardzo słodzić, albo wyczuwam lekki sarkazm. Pomóżcie proszę.
Niektórzy mówią, że on mnie wypromował. No tak, dzięki niemu trafiłam do szerszej grupy odbiorców i być może gdyby nie to, nie znalibyście mnie. Chociaż z drugiej strony afera donatowa była tak wielkim wydarzeniem wtedy, że myślę, że i tak prędzej czy później ktoś tam o mnie dowiedział, bo dużo youtuberów o mnie mówiło.
Więc przejdźmy dalej.
Ja się wkurzyłam wczoraj, naprawdę. Zacznijmy od tego, że jakiś czas temu ktoś ciągle pisał na live'ie Mateusza Spysińskiego jakieś dziwne komentarze w stylu zapraszam was na Instagrama Klaudelizy, tu Klaudeliza, ha, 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 tu Klaudia. I ktoś stworzył podobny kanał do mojego. Miał tą samą nazwę.
Nie, było zupełnie inaczej. Ktoś praktycznie od momentu założenia zbiórki Klaudelizy wypisywał na moich transmisjach na żywo wiadomości takie jak: hej, moja przyjaciółka jest chora i zostało już jej niewiele życia. Zbiera ona na podróż marzeń, aby spełnić swoje ostatnie marzenie. Zapraszam do wsparcia i pomocy i tutaj link do zbiórki. Inne komentarze były mniej dramatyczne, aczkolwiek sposób pisania był w 100% klaudelizowy. Skąd to wiem? Ponieważ tak samo pisała sama Klaudia, jak i sam Andrzej Zięba, więc albo Klaudia nieco kłamie, albo ktoś opanował klaudiologię do perfekcji.
Napisałam do Mateusza wtedy, jak widziałam, że ten ktoś ewidentnie co tydzień pisze jakieś bzdury, bo to nie byłam ja. On powiedział, że mi nie wierzy, że jestem żałosna i spadaj. No to już nie byłam w stanie go przekonać, że to nie jestem ja, bo przepraszam bardzo, ja chciałam sobie naprawić wizerunek, a nie spieprzyć go jeszcze bardziej.
Jeśli ktoś faktycznie nie chce spieprzyć sobie reputacji, to raczej nie powinien kłamać w momencie, gdy chce wyjaśnić jakąś sytuację, prawda? Klaudia faktycznie do mnie napisała 20 czerwca, ale nie po to, aby powiedzieć, że ktoś się pod nią podszywa, ale żeby namówić mnie na wpłacenie pieniędzy na jej zrzutkę, ponieważ sam dużo na niej zarobiłem. 6 lipca zwyzywała mnie od buców, ponieważ zrobiłem sobie żart, pisząc, że zbieram na wycieczkę do Dubaju. Natomiast 17 lipca zwyzywała mnie od chamów. Jeśli chcemy wyjaśnić całą sytuację, mówmy chociaż prawdę, tak będzie łatwiej.
Więc nie rozumiem, dlaczego ludzie wierzyli w to, że ja tam poszłam i pisałam jakieś głupoty.
Bo robiłaś wielokrotnie takie rzeczy? Nie wiem, zgaduję.
No i Mateusz Spysiński jak zawsze, jak sobotę, czy jak co piątek robi sobie live'a. No i okej, robi sobie live'a, gada o różnych ludziach. I nagle znowu jest moja miniaturka, to okropne zdjęcie z tym roztwartym ryjem moim i blond w włosach sprzed 3 lat gdzieś, jak były te wszystkie jakieś filmiki. I czemu akurat to zdjęcie wszędzie musi krążyć w internecie? Czy nie ma innego, powiedzcie mi?
Racja, po internecie krążą również takie zdjęcia jak to, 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 to i to. Ale Mati jesteś, naśmiewasz się. Absolutnie nie. To jest pierwsze 8 wyników, kiedy wpiszemy frazę Klaudia w Google Grafika.
Czyli ewidentnie kpinę sobie koleś ze mnie robi. Bo szuka pożywki. Tak jak kiedyś powiedziałam, jest nienajedzony i szuka pożywki na przykład we mnie, w Klaudelizie. Po tych latach musiał znowu zacząć mój temat. I po co?
Żeby zamieszanie robić? Żeby zyskać pieniądze w ten sposób?
Tak jest, ale jak sama Klaudia na początku powiedziała, nie ma w tym nic złego, więc chyba między nami dalej jest okej, chyba?
No i patrzę i się okazało, że on leci do Dubaju. Uwaga, uwaga, nie z Izą, nie z moją ukochaną, tylko ze mną. Tylko pytanie, czemu ja nic o tym nie wiem? Powiedzcie mi, czemu ja nie wiem, że lecę do Dubaju z Mateuszkiem? Kto mi odpowie na to pytanie, proszę was.
<laughs> Już wam spieszę z wyjaśnieniami, moje kochane Ancymony. Skoro już zarabiasz na chorej dziewczynie, miałbyś chociaż jaja, żeby wpłacić część donate na zbiórkę. Chyba że tak ci pieniądze brakuje i każda złotówka chroni cię przed ubóstwem. Ej, patrzcie teraz, patrzcie teraz. Big Brain Time po raz drugi. Amelio Malinowska, czy jesteś Klaudelizą? Nie jestem Klaudią, ale śledzę ją na Insta. Okej. Amelio, nie musisz się martwić. Przed chwilką, dosłownie przed chwilką rozmawiałem z Klaudelizą i jestem z nią ugadany, że my razem jedziemy na podróż do Dubaju, bo jesteś tylko obserwatorką. Pisałem z Klaudelizą, więc nie wiesz wszystkiego. Pisałem z Klaudią, bo ty nie jesteś Klaudelizą, nie jesteś. Przed chwilką pisałem z Klaudelizą, ona się zgodziła, że mogę zrobić takiego live'a, zgodziła się, że mogę o niej znowu pogadać, zgodziła się, że miał taki cel donate'ów i zgodziła się, żebym razem z nią jechał. Tak? Udowodnij. Ale to ja nie muszę ci udowadniać, bo ty jesteś widzką, a to jest prywatna rozmowa. Ja prywatnie rozmawiałem z Klaudelizą przez telefon, więc nie, po pierwsze nie mam jak udowodnić, po drugie szanuję prywatność Klaudelizy. Amelka, gdzie jesteś? Obrzydliwy kłamca, zarabia dalej. Ej, ale Amelia, czemu mówisz, że jestem kłamcą? Ale skąd? Dobrze, inaczej. To udowodnij, że jestem kłamcą. Mówisz, że nie jesteś Klaudelizą. Więc okej, no nie jesteś. Wierzę ci na słowo, nie jesteś Klaudelizą. Ale ja rozmawiałem przez telefon z Klaudelizą. Ona się na wszystko zgodziła, sama zaproponowała, żebym dał taki cel donate'ów. No chyba, że jednak jesteś Klaudelizą. Chyba że jesteś Klaudelizą, no to wtedy zmienia to postać rzeczy. Tak więc reasumując, po co dałem taki cel donate'ów? Żeby wyśmiać naleganie Klaudelizy, żeby ktoś z mojego czatu wysłał jej pieniądze na jej zbiórkę.
On po prostu robi sobie jakieś jaja. W dalszym ciągu, po tym długim czasie, zachciało mu się znowu kontrowersji. A ja nie chcę rozrywki z przeszłości, nie chcę powtórki z tego.
Tak więc po cholerę przypominać się komuś i wypisywać po roku takie rzeczy. Serio, powiedzcie mi, ja w głowie oczywiście mam, na głos tego nie powiem, ale wy mi pomóżcie.
Nie wiem, dlaczego on to znowu zrobił. Po co? Skoro przysięgał, zarzekał się, że to jest koniec Klaudelizy, koniec tego tematu. Ale jak dla mnie to żaden fame nie jest, bo on nigdzie nie promuje mojego Instagrama, czyli nikt o mnie nie wie praktycznie.
A chciałabyś.
Kanał Klaudeliza już nie istnieje, bo jest inna nazwa zupełnie. Nie promuje mnie i nie jestem mu wdzięczna w tym momencie za nic.
Ranisz.
Mateuszku, jeżeli to oglądasz, to weź się zajmij innym twórcą. Jest tyle gwiazd tutaj w Polsce, jest tyle wspaniałych influencerów i jestem pewna, że są lepsi ode mnie, ładniejsi, mają bardziej bogate życie, bajeczne. To po co o mnie mówisz, skoro jestem taka nudna, beznadziejna?
Dla pieniędzy. Myślę, że już to sobie wyjaśniliśmy przed chwilą.
Pisałam do niego wczoraj, żeby dał mi spokój, a ten sobie nic z tego nie zrobił, totalnie. Tylko w dalszym ciągu tego live'a prowadził. Mam zgody, żebyś używał mojego wizerunku bez powodu i bez przyczyny.
Dla pieniędzy.
Bo ja nie wiem, po co to robisz. Mateuszku, kiedy do Dubaju lecimy w takim razie, powiedz mi?
Żart na mojej transmisji polegał na tym, że nigdy.
Nagle już Hawaje odeszły w niepamięć, inne wczasy też odeszły w niepamięć, Dubaj się liczy dla niego, lecimy razem. Mateuszku, ja nie wiedziałam, że ty mnie tak kochasz, po prostu chcesz ze mną spędzić te wczasy. Wow, naprawdę wielkie, wielkie, wow.
To dosłownie boli. Ja słuchając tej transmisji na żywo musiałem się kilka razy przejść po pokoju, żeby zwalczyć ból głowy.
Więc ja tylko chcę to wyjaśnić, bo nie wiem, o co chodzi w tym wszystkim, może wy mi powiecie, dlaczego w dalszym ciągu porusza temat Klaudelizy, skoro już jej praktycznie nie ma, bo jestem tylko Klaudią.
Bo w naszych serduszkach zawsze będziesz Klaudelizą, tak jak Psycho Couple zawsze będzie tą psychiczną parą.
Nikt ze mną nie rozmawiał wczoraj i nikt się nie godził na żadnego live'a, więc nie wiem, co on wam wmawia znowu, ten ananas, ale
Ciekawe skąd to wie. Czyżby Amelia Malinowska jej powiedziała?
<laughs> dokładnie hipokryta, bo skoro powiedział, że kończy mój temat, to niech skończy.
Jasne, można nazwać mnie hipokrytą, chamem, bucem, idiotą, kretynem, cokolwiek, ale można również wziąć pod uwagę to, że jeśli ktoś będzie mówił kłamstwa na mój temat, to nieważne, czy ja rok wstecz powiedziałem, że nigdy już nie poruszę tego tematu, będę się bronił. Nie interesowałem się, nie zaglądałem, kompletnie nie reagowałem, a ty mimo wszystko znowu starasz się zrobić z siebie ofiarę. Naprawdę powinnyście z Mają Staśko i Queen of the Black zrobić taki tercet. Najpierw byście coś powiedziały, a później liczyły na współczucie ludzi.
Nie promuję żadnej zbiórki pod jego filmami, mówię to ostatni raz.
Zakład, że nie ostatni raz.
Mnie już naprawdę nie zależy na niczym, serio. Nie gonię za sukcesem, mam to wszystko gdzieś. Tylko niech ten człowiek da mi święty spokój w końcu, bo napędza hejt na mnie. Takimi właśnie emotkami, takimi miniaturkami.
Jak wytłumaczyć ludziom, czym jest hejt, a czym jest krytyka, albo nawet czym jest odpowiedź na to, że ktoś nas zaczepił? Pomóżcie. Ja w tym filmie jedyne co robię, to proszę o waszą pomoc.
Jeżeli chce się najeść ananasami, niech sobie zje, egzotycznie się poczuje i będzie spokój. Jak ja jestem załamana, to naprawdę nie mam siły, moi drodzy, na jakieś nerwowe sytuacje i żeby jakiś twórca z przeszłości wracał znowu z jakimś kontentem na mój temat. I jestem pewna, że bez skrupułów znowu w piątek zrobi to samo i będzie kolejny raz ta miniaturka. Będzie miał w 4 literach, co mówię teraz po prostu.
Miniaturkę wezmę inną, nie wiem czy w piątek, ale cholera przejrzałem. Dodatkowo będzie o tym wszystkim film, to znaczy już teraz jest. Ten, który teraz oglądacie. A tak a propos oglądania, to również zachęcam, żebyście obejrzeli Discorda Antysymona Matiego. Są tam kanały tematyczne, można gadać, pisać, grać z ludźmi, można ze mną pogadać, jestem na kanałach głosowych, można ze mną pogadać, jak ze starym kumplem. Można pooglądać różne rzeczy. Tak a propos właśnie oglądania, także zapraszam serdecznie, można popisać, powysyłać sobie emotki, można powysyłać sobie obrazki, żaby są P, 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 bardzo dużo. Są takie statyczne i są jako gify. Także na przykład ja coś wstawię, ty możesz zareagować żabą. No ja bym drugi raz wszedł, ale no przecież po co mi drugie konto?
Jeszcze poprosiłam go kiedyś, żeby wsparł moją zbiórkę, bo w końcu dorobił się na moim dramacie fortuny. Powiedział, że ani złotówki mi nie da.
No to pomyślałam sobie, dziękuję bardzo, mam wspaniałych widzów, którzy mnie wspierają i jestem wam ogromnie wdzięczna za wszystko. Skoro taki człowiek nie chce mnie, bardzo mu bardzo, z całego serca.
Czy tylko ja coraz bardziej wyczuwam, że to nie jest jednak sympatia Klaudelizy, a coraz większy żal, czy to tylko moja wyobraźnia?
Doceniam oczywiście to, że jeżeli powiedział, że wysyłanie mi paczek jest słabe. No oczywiście to było okropne i wiele osób mi przyznało rację, że nie można nękać kogoś w taki sposób. A to go nie czyni świętym. Widać, że Mateusz ma coś do mnie, tylko nie wiem co.
Właśnie chodzi o to, że ja kompletnie nie miałem zamiaru, żeby o Klaudelizie znowu nagrywać. Minął rok, ludzie wysłali mi jakieś rzeczy, a ja nic nie reagowałem. Wysłali mi komentarze, jakieś współprace fejkowe Klaudelizy. Na nic nie reagowałem, nic nie wstawiałem nawet na Instastory. A ona później przychodzi, ja się bronię, odpowiadam jej i znowu jestem tym złym kanałem komentarzy. Przecież to jest błędne koło.
Ela Gawin, załóżmy. Jest to kobieta zagubiona, czasami widać, że nieszczęśliwa. Ona również ma prawo rozwijać się w internecie. I oczywiście nie popieram hejtu, który na nią spada, bo kobieta ewidentnie widać, że chce zarobić pieniądze, chce się rozwijać, ma marzenia jak każdy. Widać, że doświadczyła złego w życiu także. I przyszła do internetu, nagle zaczęło się hejtowanie jej bez powodu praktycznie, no bo co by nie zrobiła, zawsze jest hejt, aż musiała komentarze wyłączyć pod filmikami. A jeśli chodzi o Mateuszka, to oczywiście on też nagrywa na jej temat i po co? Żeby podżegać jeszcze bardziej ludzi, żeby jeszcze bardziej hejtowali ją. Nie widzę w tym sensu.
Ewidentnie ciągnie swój do swojego. Jak Ela Gawin jest taką typową matką na YouTubie, no to Klaudeliza jest taką typową ciotką, która przychodzi na pogaduchy, na jakąś tam kawusię z ciasteczkiem. Kompletnie nie ma nic do powiedzenia, ale będzie ciągle gadać. No ale rozumiem, Ela Gawin jest jedyną osobą, która wstawiła się za Klaudelizą.
No pamiętam, że Ela wypowiedziała się bardzo miło na mój temat i doceniałam to, bo obroniła mnie w pewnym sensie.
Mówcie mi, wróżbita Mati.
Nie możemy ponosić odpowiedzialności za to, co ona robi, nie możemy tego zmienić. Każdy robi, co chce. Jeżeli nawet coś zrobiła złego, to prędzej czy później się otrząśnie, zrozumie i pójdzie przed siebie i zmieni swoją taktykę.
Tak jak ty, Klaudelizo?
Tak, widzę, że tutaj jest zjazd fanów Mateuszka, tak, oczywiście, i bronią go i dogadują mnie, ale ja już jestem, wiecie, uodporniona.
Uodporniona? Tak, tak, wiemy.
Ja ten live mogę nawet przeprowadzić jeszcze dłużej, bo mam dużo do powiedzenia, tylko że jestem tym wszystkim. YouTuber, który miał mi dać spokój, powraca.
Klaudia ma dużo do powiedzenia, jesteśmy na 17 minucie, a ja od samego początku ciągle czekam na to więcej do powiedzenia. Ciągle czekam.
Ciekawa jestem, czy za tydzień będzie to samo, czy też będzie live robił o kimś innym, a będzie wstawiał moją emotikonkę jakąś, czy miniaturkę, albo odwrotnie, często na stories też mówi o mnie.
Po raz kolejny i na pewno nie ostatni, nie.
Ale skoro on leci do Dubaju ze mną, no to zbiera pieniądze dla nas, więc muszę się cieszyć w takim razie, Mateusz, dzięki.
Nie ma za co, dosłownie nie ma za co.
No właśnie, nie robię w tym momencie żadnych głupich rzeczy w internecie.
No, to zaskoczenie.
Nie, Mateusz mi się w ogóle nie podoba. <laughs> W ogóle kompletnie.
A jednak rani.
Żadnych pozwów nie będzie, ja nie mam zamiaru z nikim żadnej batalii tutaj robić. Nie ma mowy.
Żadnych pozwów nie będzie, będziemy się napierdalać.
Ja tylko chcę, żeby on normalnie w świecie dał sobie spokój z Klaudelizą, z Klaudią, ze mną po prostu, żeby sobie zapomniał o takim kimś i się odczepił, nic więcej.
Bo ewidentnie bawi go to wszystko.
Dobrze, więc po raz kolejny nie mam pojęcia, czy ostatni jest to ostatni film o Klaudelizie, chyba że znowu zacznie kłamać na mój temat w internecie, macie moje słowo.
Wiecie co? To, co ktoś mówi na mój temat, to jest opinia, a fakty są zupełnie inne czasami. Zresztą co wy o mnie wiecie? Tylko tyle, co widzieliście na filmikach i to, co ja mówię na przykład na stories.
Tyle nam wystarczy. Kiedy twórcy pojmą, że my jedynie komentujemy to, co oni nam pokazują i mówią. Jakby nic nam nie pokazywali i nic nie mówili, to my byśmy nie mieli co komentować. Nie interesuje nas Klaudia jako Klaudia, nie interesuje nas życie prywatne Klaudii, tylko to, co robi Klaudeliza w internecie.
A ja nie obserwuję, wisi mi to, ja mam tyle obserwatorów, będę miała jeszcze więcej, spokojnie, tylko mówię, jaki jest fakt.
Ale przecież nigdzie nie podaje Instagrama, jest na mnie o to zła, ponieważ jej nie promuje, a teraz mimo wszystko jest mi wdzięczna, ponieważ więcej osób będzie oglądać? Nadąża ktoś?
Wiecie co? Ja sobie śpiewałam, tak? Nikt nie pamięta o tym, że byłam w programie, nikt nie pamięta, że muzyka była moją wielką pasją. To, że twórcy zaczęli o mnie nagrywać, to się nie prosiłam o to. Ja się o to nie prosiłam w ogóle.
Ja pamiętam i powiem więcej, że od samego początku mówiłem, że Klaudia powinna zostać przy coverach, potrenować nad swoim głosem i gdyby ciągle robiła covery przez te kilka lat zamiast afer donatowych, w tym momencie miałaby o wiele więcej profitów, aniżeli hejtu i to jest fakt.
Robi transmisję o innych twórcach, a wstawia miniaturkę Klaudelizy, takie niekorzystne zdjęcie z dawna, w którym pisze powrót Klaudelizy. I po co to wszystko? Nie może napisać na przykład, nie wiem, o jakimś innym twórcy?
Droga Klaudio, drogi Ancmony, Wysoka Izbo, moje live'y od jakiegoś roku polegają na tym, że mamy kilka tematów pobocznych i temat główny. Temat główny zawsze następuje po pierwszej godzinie, po pierwszych dwóch godzinach, w zależności od tego, ile mamy tematów pobocznych. I ten główny temat widnieje w miniaturce i w tytule filmu. Wszyscy to rozumieją. Nie wszyscy.
Napisałam tą piosenkę i już jest gotowa praktycznie, mam nadzieję, że wam się spodoba. Na 2000 zł na pewno będzie premiera.
A na 2000 widzów będzie moja premiera.
Najgorsze jest to, że mało osób mnie rozumie w ogóle w tej całej sytuacji i widzą tylko Boga w stylu Mateusz Spysiński. Żaden Mateusz nie pisał do mnie przed live'em, czy robi was w konia. Jednym słowem.
No właśnie nie. Wszyscy wiedzieli, że to żart, a jeśli ty serio uwierzyłaś w to, co mówię, no to jest to kurczę smutne.
Wiecie, transmisje na żywo przede wszystkim są spontaniczne. Nie chcę czytać z kartki, tylko mówię to, co mi przyjdzie po prostu na myśl.
No to powiem tak szczerze, czasem jednak chyba warto przygotować się bardziej do transmisji na żywo, do filmu czy czegokolwiek, ponieważ później może wyjść coś takiego.
Tak, normalnie Mati wyczarował całą moją karierę. Nie robiłam nic w internecie, macie rację, tak. To jest po prostu król, ja muszę go dzisiaj chwalić. Dziękuję ci z całego serca, kochany. Za to, że taką sławę mi zrobiłeś złą. Dziękuję.
Proszę bardzo, zawsze można na mnie liczyć.
Jeżeli tak z każdej strony ktoś ci dogaduje, jeżeli ktoś nie wierzy w twoje cele, wątpi w ciebie, człowiek już bardziej jest załamany, traci wiarę w ludzi, w dobro innych.
Bo z każdej strony są tylko jakieś zaczepki, jakieś niemiłe stwierdzenia, dogadywanie. To nie ułatwia zadania, moi drodzy.
O nie, nie, ja od razu na swojej transmisji na żywo powiedziałem, że Klaudia uzbiera na swoją wycieczkę. Nie mam pojęcia, ile to zajmie, nie mam pojęcia, co będzie jeszcze musiała zrobić, ale na bank uzbiera na tą wycieczkę. Macie moje słowo.
Czy zgodziłabyś się na walkę Fame MMA? Powiem szczerze, że nie, bo ja nie chcę się bić z nikim, boksować, to nie w moim stylu. Chociaż taki Mateuszek, no ciekawe, kto by wygrał.
Kurwa, ja tu z sercem, a Klaudia chce mnie bić? Nieładnie.
Pan Mateusz Spysiński zawsze ma dużo do powiedzenia na temat ludzi, ale na swój temat mało mówi. Bardzo jest mało wygadany. To jest ciekawe.
O Jezu, ten tekst tak mocno działa mi na nerwy, że to jest masakra. Dobrze, skoro tak, to pozwólcie, że się przedstawię. Mateusz Spysiński, wizjoner, filantrop, myśliciel, geniusz, przystojny, fajny kumpel, ziomeczek, do rany przyłóż, inteligentny, mądry, skromny, tutaj przede wszystkim znawca, koneser, idol, bożyszcze. No można by wymieniać sporo, no ale to tak w ogromnym skrócie. Przez kolejne pół godziny Klaudeliza ciągle powtarzała to samo, a tego powiem więcej, ostatecznie się nie doczekałem. Podczas godzinnego live'a naliczyłem około 20 wspomnień o zbiórce, 18 wspomnień o mnie, 7 wspomnieniach o miniaturce, 3, że powinienem mówić o sobie, 2 o tym, że bez jej zgody nie mogę nic mówić i ani razu nie wspomniała o prawdzie. Podsumowanie? Nie wywołuj wilka z lasu, bo chwa narobi hałasu. Nie każdy film musi być poważny, niektórzy mogą być śmieszne i mam nadzieję, że ten głupkowaty przypadł wam do gustu. Niektórzy ludzie i niektóre rzeczy po prostu się nigdy nie zmienią. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy ten film zobaczyli wcześniej, zobaczyły tym osobom wcześniej. Tu macie Instagrama, na którego wstawiamy zdjęcia z analoga oraz informuję o wszystkich rzeczach związanych z YouTube'em i jest ze mną tutaj w sumie największy kontakt. Tu macie kodzik na Gaminate'a, jest to kod Ancymon, 10% zniżki na cały asortyment. Najfajniejsze smaki ode mnie, to jest oczywiście watermelon i blueberry i lime and lemon, oranżatka w proszku. I oczywiście Select Shop macie ciuszki 15% zniżki na kod Ancymony i 5% zniżki na materiały, na rzeczy już przecenione. Tyle ode mnie. Dziękuję za wysłuchanie. <laughs> Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye. Wstaję rano, odpalam Insta. Klaudeliza, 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 za gdy wstaję rano, odpalam Insta. Influencerek czeka świat.